Szkolenie, na którym jestem, ono horyzonty poszerza. Bezpośrednio może dokładnie na to, co tam sobie napisałem, może mi nie pomoże, ale to nie znaczy, że ja nie jestem elastyczny i nie potrafię dostosować czy znaleźć innego projektu, który akurat będzie do tego pasował, co ja mógłbym również zrobić.
Przede wszystkim dostajemy tutaj taki spory zastrzyk wiedzy merytorycznej, a poza tym właśnie możemy nawzajem się inspirować i czerpać ze swoich pomysłów.
Wiem, że program operacyjny Fundusz Inicjatyw Obywatelskich skierowany jest do ludzi aktywnych, do ludzi, którzy chcą zrobić coś w swoim otoczeniu, w swoim społeczeństwie. Wiedza, którą tutaj zdobędę, mam nadzieję, pomoże mi na stworzenie projektu, który przejdzie przez weryfikację prawidłowo.
Myślę, że najważniejsze to, co chciałam tutaj uzyskać, to taką pomoc prawną, dlatego że zaczęłyśmy działać, a miałyśmy bardzo mało wiadomości takich prawnych, podstaw. I myślę, że tutaj tą wiedzę uzupełniłam i jestem bardzo z tego zadowolona, bo rozjaśniły mi się też pewne takie kwestie, których nie rozumiałam.
Przedsięwzięcia są bardzo różne. Z tych, o których wiem, no to są związane z Funduszem Inicjatyw Obywatelskich i wszystkie projekty, które sobie zaplanują, chciałbym, żeby zostały w pełni zrealizowane.
Lepsza Polska, świadomy obywatel. Albo można też w drugą stronę, świadomy obywatel, lepsza Polska.
Szkoła Inicjatyw Obywatelskich przede wszystkim zainteresowało mnie to, że Był bardzo ciekawie przygotowany program, a szczególnie temat dotyczący współpracy z organizacjami pozarządowymi.
To, co mają, to mają na pewno chęć. Mają ogromną chęć i potencjał. Mają nieprawdopodobny potencjał ci ludzie. To jest niesamowite, jak oni bardzo chcą działać. I to jest tylko kwestia tego, żeby dać im wędkę odpowiedniej długości, z odpowiednim spławikiem.
Projekt Inicjatyw Obywatelskich może pomóc w mojej pracy w ten sposób, że możemy razem z moimi przyjaciółmi z pracy stworzyć lepsze szanse na rozwój uczniów przez prowadzenie ciekawszych szkoleń, ciekawszych wyjazdów, praktycznych zajęć.
Przeprowadziłam kilka projektów, w których byłam koordynatorem i pracowałam na budżetach.
Pracuję nad projektem edukacji agroekologicznej młodzieży. To jest taki nasz pierwszy projekt, który nam właśnie to szkolenie pomoże zrealizować. Następny projekt to jest wymiana młodzieży z różnych części kraju. Młodzież będzie się wymieniała doświadczeniami dotyczących rolnictwa w różnych właśnie rejonach Polski.
Myślę, że tego rodzaju inicjatywy mogą coś zmienić na wsi, mogą chociażby uświadomić rolników, a może nie już samych rolników, ale tych młodych ludzi, którzy w przyszłości obejmą te gospodarstwa po swoich rodzicach i na pewno coś tam się będzie zmieniać na lepsze.
Mam nadzieję, że dzięki temu projektowi odnajdę swoją drogę w życiu i zdobędę wiedzę, dzięki której będę chciała pomagać mojej społeczności lokalnej.
I żeby to było tak czuć, że faktycznie siedzę tutaj przed kamerą, mówię, fajnie było tutaj przyjechać, bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że w przyszłości zaowocuje tutaj zdobyta wiedza. Coś w tym stylu.